Dzień dobry, moi drodzy, tutaj Orcia, witam z wami się serdecznie jak zawsze na moim kanale. Moi drodzy, rzuciłam informację na e, Face'a, że przed czterdziestką małe szczęścia, bo udało mi się zaliczyć i laryngologa, i fryzjera. E, dużo oburzenia jak przed czterdziestką, no w tym roku trzydziesty ósmy rok będzie mi trzydziesty dziewiąty. O, trzydzieści osiem to ja kończę. Nie wiem jak wy, ale ja odliczanie skończyłam gdzieś w wieku trzydziestu pięciu lat i później już doszłam do tego, że nie warto zajmować się pierdołami w, w życiu i przestałam liczyć ten wiek. A jest mi z tym całkiem dobrze. Nie przeraża mnie czterdziestka. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajny, bardzo ciekawy czas w moim życiu i tak do tego podchodzę. Na pewno nie będzie to powód do smutku, a do radości i do świętowania w tym czasie. Pierwsza noc za mną w nowych włosach. Dalej jestem zadowolona. Wydaje mi się, że wyglądają na znacznie bardziej mm, zdrowe, więc luz. A ogólnie postanowiłam sobie w tym tygodniu zrzucić wyzwanie. Wyzwanie kręcenia codziennie i codziennej publikacji. Czy mi się to uda? Nie wiem, ale chcę się tak bardzo mocno zmobilizować i zobaczyć, e, czy siądzie i jak dużym nakładem pracy. Nie mam już zupełnie żadnego dnia wolnego, mam dosyć sporo pracy, plus dodatkowo e, nagrywki i dodatkowo mm, dodatkowo jeszcze będzie montaż, bo ten na montażu troszeczkę schodzi. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Trzeba zachować zdrowy rozsądek z pracą. To jest dla mnie taka bardzo ważna myśl, żeby nie dać się zagnać w ślepy zaułek um, braku higieny życia osobistego i pracy. O, to chciałam przekazać. Pani mama z ojcem pojechali na zakupy. Miałam ja jechać, ale stwierdziłam, że a, niech młodzi jadą, niech się trochę pobawią, niech trochę się wyszaleją po sklepach. Muszę kupić mikrofalę. Pozbyłam się jednej już z mojego domu totalnie. Po mikropożarku, który wywołałam. Taki naprawdę mikro, mikro. Ja chyba Wam na którymś filmie pokazywałam, jak to wyglądało, a, ale na pewien czas wróciłam do diety pudełkowej, więc łatwiej mi będzie podgrzewać w mikrofali. I to też jest ok. Jak dieta? Odkąd się spionizowałam z powrotem, spoko. Ja, ale przez ostatnie półtora miesiąca nie było spoko. No, na, przesadzam. Miesiąc. Natomiast miesiąc z moją tą tendencją do e, niskiego zapotrzebowania energetycznego to jest bardzo dużo i był bardzo duży e, Brakuje mi słowa. Jest ubytek i przybytek. Przybytek, czy to jest dobre słowo? No nie wiem, przytyłam, przytyłam, tak, przytyłam, wiem. Natomiast powoli mi schodzi, a niech schodzi. Nie chciałabym się skupi- skupiać. Nie chciałabym się tutaj na kanale na tym skupiać i w ogóle nie chciałabym się na tym skupiać. To byłoby najzdrowsze dla mojej psychiki, żeby to po prostu się działo gdzieś poza mną, wyznaczyć sobie cel i zająć się, zafiksować się na coś innego. Może na rozmowę z wami, może na kręcenie, nie wiem, dlatego ten tydzień będzie takim tygodniem mocno testowym, czy jeżeli nie będę gotowała, to będę mogła sobie pozwolić na więcej aktywności w social mediach i w, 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 w moim małym kanałku na YouTubie. Tego sobie życzmy. Co dzisiaj? Dzisiaj na pewno muszę zrobić brwi i dzisiaj na pewno muszę zrobić pazy pazy. Zwykłym lakierem. Nie będę robiła hybryd. Ostatnio trochę mam zbyt mocno obciążone zdejmowaniem. Robiłam sama hybrydy, a jak wiecie, samo zrobienie hybryd nie jest super trudne. Natomiast ściągnięcie może być mocno niebezpieczne, jeżeli nie zrobi się tego dobrze i profesjonalnie. Moje paznokcie są paznokciami bardzo cienkimi, wrażliwymi, tkliwymi, więc naprawdę trzeba dobrego profesjonalisty, żeby fajnie je ogarnąć. Ja nim nie jestem, dlatego na razie zwykły lakier. On mi niestety strasznie mocno odpryskuje. Każdy. Raz miałam Chanel, Chanel czy Diora miałam. Nie wiem, jeden z dwóch, ten albo ten. Zapłaciłam prawie sto pięćdziesiąt złotych, a jako prezent sobie gwiazdkowy zrobiłam. Mówię, zrobię sobie raz prezent, będę wiedziała, czy jest to warte. Przez pierwsze dwa, trzy użycia, dopóki ten lakier nie nabrał jakiegoś chyba powietrza i nie stracił tych swoich wszystkich super właściwości, owszem, trzymał się na paznokciach nieco dłużej. W tej chwili nie. Używam zatem byle jakich lakierów, muszę częściej je zmywać, bo mam później bardzo brzydkie odpryski. Ale co? Nic. Damy radę. Dobrze, paznokcie, brwi. Z Kirą chciałam przyjechać się gdzieś, żeby się wybiegała i wylatała. A, I co ja mam z takich rzeczy na dzisiaj? No muszę Kubie jakiś obiad sensowny zrobić. Może i rodzicom zrobię, żeby jeden gotować, a nie kilka. Wiecie, jak to jest. Jeżeli każdy jest dorosły i każdy ma swoje gusta, jeżeli względem jedzenia, to wcale nie jest łatwe dogodzić wszystkim jednym obiadem. Ja mam temat z głowy, bo mam pudełka, ale pogodzić trzy dorosłe osoby, w tym dwie marudy, męskie marudy, nie jest prosto. Ale, ale spoko, ogarniemy temat. I dzisiaj na pewno chciałam coś sensownego poczytać.
Cześć śniadania. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda śniadanie pudełkowe. Tym razem korzystam z Nice to Fit You. Jak na razie bardzo smacznie, jeżeli chodzi o smak. Jeżeli chodzi o jakość, też całkiem spoko, cenowo, drogawo, ale nie rozmawiajmy o tym. Śniadanie pięćset trzydzieści cztery kalorie. Croissant z kremowym dipem, wasabi, wędzonym łososiem, jajkiem, szpinakiem baby, kiełkami, kolorową papryką. Ja sobie jeszcze dokroję tutaj pomidora. Z warzyw kalorii się nie liczy. Oczywiście zwykłych. Parzę ostatnią porcję ziół, tych, które pokazywałam w, we vlogu. I patrzcie, co na dole pod ziołami było. Pocztówka. Gospodarstwo agroturystyczne Ziołowy Zakątek, Korycin, Podlaskie, Zielony Zakątek kropka p l. W Korycinie byłam. Urocza miejscowość. No ale to się też ładnie prezentuje. Ciekawa jestem, czy faktycznie to tak wygląda. Zaraz idę go oglać. Tylko mi się woda zagotuje i zaparzę sobie zioła do picia. Dzień dobry, co tam wcinasz? Nie, nie chcę pieroga. Za ciężko na śniadanie, poza tym smażone. Moi drodzy, i tyle z mojego postanowienia kręcenia codziennie. Vloga robię. <laughs> I uciekła. Tyle z mojego postanowienia robienia vloga codziennie. Eee, podglądała. Podglądała do samego końca, co będę mówiła. Tak jak mówiłam, czekamy na najgorsze informacje o stanie zdrowia mamy brata, mojego wujka, mojego chrzestnego. No i niestety wczoraj dostaliśmy już tę informację, więc totalnie postanowiłam odpuścić, nie kręcić i poświęcić ten czas zarówno mamie, jak i sobie. Rozmawiałam też z córkami wujka i tak dzień przeszedł w smuteczkach. Ale staramy się dalej żyć, staramy się mieć okej i staramy się funkcjonować. Jesteśmy w dobrej psychokondycji, kondycji psychicznej, psychofizycznej. O, to tego słowa mi brakowało. A jest niedzielny poranek, Kuba wrócił z pracy do domu. Słyszałam już, że podobno się rozwiedliśmy. No nie. Ale wiem, że są osoby, które by sobie tego bardzo życzyły.
Natomiast mamy się dobrze, nasze relacje są całkiem spoko, jest okej. A nie, nie planujemy, żadne pozwu rozwodowego nie napisało. Ja dalej się staram tutaj mój plan wdrożyć w życie, żeby spróbować tydzień z vlogowaniem zrobić taki jeden dzień po, po dniu i zobaczyć, ile tak naprawdę mnie to czasu i energii kosztuje. <coughs> Mama skończyła robić poduszkę. Jak wyszła, zaraz pokażę. A może podsuszę sobie głowę, pierwsze mycie po cięciu, wiecie, to jest taki, taki kluczowy moment, w którym będzie wiadomo, czy włosy się układają, czy się nie układają. A tylko je po prostu podsuszę suszarką i zobaczymy. Tadam! Pierwsze suszenie bez modelowania. Jak Ci się podoba?
Proszę wstać.
Oglądanko.
Bardzo fajnie, ale jak, jak ci się fajnie wymol...
Nie modelowałam nic.
Nie do... No to no właśnie, dobra.
Wysuszyłam.
No, zobacz, jak ci się, jakbyś na szczotce ich suszyła.
No, no, no. No tak, jestem zadowolona. Yy, będę próbowała pana tatę wyciągnąć na bazarek. Co musimy kupić?
Pokazać poduszkę.
Zaraz pokażę poduszkę, ale musimy ku...
Nie tatę. Tata. Poduszka jest ważniejsza niż tata.
Nie wiem, czy ci było słychać. Powtórz, żebyśmy mieli rozwodówkę w razie czego.
Yy, poduszka, moj, moja poduszka jest ważniejsza niż Basi tata. Pokażemy poduszkę, a nie o tacie będziemy mówić.
Wiesz, co chciałam powiedzieć? A twój tata to to nie jest? No nie, nie jest.
Nie, nie jest mój tata.
No dobra.
Chodź, po, chodź, nieważne.
Ale ja tam mam bałagan, muszę trochę...
Ja przyniosę poduszkę, pokaż mi.
Dobra, to ty przynieś poduszkę, a ja w tym czasie powiem, że będę starała się wyciągnąć ojca na bazarek, bo zatkał nam się zlew w kuchni, trzeba trochę chemią go potraktować, a tej chemii już nie mam.
Puść mnie tylko. A to jest moja poduszeczka. Ładna?
Rozmawiałem z twoim ojcem.
Taka sobie, ale, ale ważne, że zrobiona własnoręcznie.
Przepiękna. Kuba się śmiał, że to jest guzik przywoływania jajecznicy.
Wtedy zawsze potrzebuję kogoś do pomocy.
Pik, teściowa, jajecznica do pokoju.
Tak. Kuba uważa, że Kuba uważa, że moja mama robi najlepszą jajecznicę świata.
A robiłam kiedyś?
A, a bo to raz?
Tak.
Wyżywi się dwóch.
No to dobra, to naciskaj, Kuba, naciskaj guzik, lecę z jajecznicą.
A wiesz, że podobnie się z Kubą rozwiodłam?
Tak? No nareszcie!
No mówiłam, że są osoby, które byłyby za... Słuchajcie, to są oczywiście śmiechy, chichy.
Ale naprawdę?
E, tak, nie wiem skąd ta plota, ale absolutnie... Mój mąż po prostu nie lubi przed kamerą się pokazywać i się nie pokazuje.
I bardzo dobrze.
On w, zamiera, on, wiecie, reaguje tak, że y, robi się pan gbur i absolutnie go nie ma. Ja to szanuję, nie każdy lubi, nie każdy chce, nie każdy musi. A, i to trzeba uszanować, ale mamy się dobrze z Kubą, no. Żyjemy powoli. <clears throat> No dobra. E, chcesz coś powiedzieć?
Mm, że Kuba śpi w małym pokoju, jeszcze się nie rozwiodły.
A może? Może, <laughs> a może nie ma Kuby w małym pokoju?
A może? A może kto to wie? Może zatajamy pewne rzeczy.
Oj, chyba tak. No nie będziemy pokazywać go jak śpi. Bez przesady.
Bo go tam nie ma, moi drodzy, nie ma. To już, to już jest trzeci mąż.
Jest, jest.
Dwóch zjadłam. Tak, i pojawiło się kilka pytań odnośnie temu, czemu Kira o drugiej, pierwszej wychodzi jeszcze na dwór, ponieważ jest rozbestwiona i rozleniwiona i rozpuszczona totalnie przez mojego tatę. Ale wiecie, ona się w naszym życiu pojawiła w takim bardzo newralgicznym momencie, gdy wszyscy byliśmy bardzo mocno emocjonalnie rozjechani, w momencie, gdy straciłam ja brata, rodzice dziecko, więc ten pies był taką naszą ostoją, takim poczuciem stabilności, takim kłębuszkiem miłości, które uratowało nas z opresji, smutku i ciężkich chwil. Ona to wyczuła. Wiecie, psy są bardzo mądre i adaptują się, ucząc zachowań.
Na którą obiad? Druga pół do trzeciej.
Proszę?
Na którą obiad? Druga pół do trzeciej.
No, około drugiej. Um, Ucząc się e, tego, co przynosi skutek, jakie zachowania, i ona wiedziała, że im bardziej jest urocza, im bardziej jest kochana. Już, już, przepraszam, trzeba łapki wytrzeć. No, kontynuując, więc nauczyła się być kochana, urocza i być księżniczką, szczególnie księżniczką dziadzi. A, no, a my tego potrzebowaliśmy, mieć taki kłębek do kochania. Zatem, wiecie, my jej strasznie ustępujemy i strasznie ją e, rozpuściliśmy, nazywając rzeczy po imieniu. Pies tylko merdnie ogonem dwa razy. Pies się potrzebuje na spacerek, na spacerek, no i wiecie, dzida. A no i tak się porobiło, że piesio wstanie, bo się nudzi, już nie chce mu się spać, bo cały poranek prześpi z dziadkiem na kanapie. No to co? No to słuchajcie, nudzi mi się, chodźmy na dwór. No i co dziadek, jak Kira powie, no chodźmy. Dziadek się ubiera, zakłada dresu, opatula się, idzie. Kilka razy tak zrobił, no a teraz jest tego pokłosie i musimy wychodzić. Oczywiście nie wychodzę sama, za-, zmieniamy się. Raz jest to tata, raz jestem ra-, ja, raz jestem Kir-, raz jestem Kirą. Raz jest to Kuba. A mama w nocy nie wychodzi. Ona powiedziała, że nie ma opcji. Mama w ogóle z psem nie wychodzi. Tutaj spacerowo to ja, Kuba, tata. A mama bardziej pielęgnacja w domu, że tak to ujmę, na kanapie. A, no i tak to wygląda. Muszę wyczesać brwi, bo widzę, że mam cień nierówno nałożony i zmyć w końcu te paznokcie, bo już mi dokuczają. Dobra, więc chwila na wyczesanie brwi, jakiegoś farfocla wyciągnięcie z włosów i zmycie paznokci. Idę pogadać z ojcem, czy pojedziemy na ten targ. No zobaczcie, kogo udało mi się wyciągnąć na niedzielne zakupy bazarkowe. Worki na śmieci, a chemię do zlewu w kuchni Ziemniaki, bo mąż płacze, a sorry, męża nie ma.
Nie zapominaj, że jesteś rozwódka.
Wiesz co? No.
Pokażemy go, wyciągniemy go, zapłacimy mu, żeby przyjechał na dziesięć <laughs> minut, na filmik dziesięciominutowy.
Jest przepiękna pogoda, jest tak ciepło, a ja muszę w czapce.
Ciepło to nie jest, tylko jest,
Jest ciepło, bardzo.
tylko jest słoneczko. Jakby było bardzo ciepło, to by było bardzo brzydko. A taki, no nie wiem, czy jest mrozek, ale
To, no teoretycznie jest jeden na mrozie.
no właśnie i dlatego jest tak ładnie, bo jakby było tak bardzo ciepło, to takie by było, to by było.
To ja nie wiem, czemu mi jest tak ciepło.
Ale czy nie będzie dziś padać, to ja w to nie wierzę.
Ja też nie za... Tam się bardzo zaciąga, o tam.
No, z tej strony tu cały
Dobra, idziemy zrobić zakupy, pokażemy haul zakup. Ktoś tu zmarzł. Zmarzła pani Zmarzluch.
zimno.
A ja już mam oczywiście w oczach tusz do rzęs. Co my kupiliśmy? <clears throat> Kupiliśmy ser kroto, krotociński.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry, tak, to prawda. Yy, mimoletę.
Patyczek w lesie znaleźliśmy.
To jest kabanos dojrzewający.
Piesek, piesek znalazł.
Yy, serki góralskie. I jako bardzo duża ciekawostka dla mnie, masło, kto zgadnie z jakiego zwierzaczka?
Ja z krokodyla.
Z borsuka.
Z osła.
Brawo.
Z kozy. Kozie, ale przepyszne.
I kupiłyśmy coś, co niby ma być blokiem.
Nie, przypom- nie przypomina bloku.
Dokładnie.
A smaczne?
Smaczny, taki deserek. Ja uważam, że taki.
No to smacznego. E, oprócz tego jeszcze, co my tam nakupiliśmy? E, dwa kilo ziemniaków. Ziemniaki są, słuchajcie, na cztery złote za kilogram na targu. Koszmarna cena, ale co zrobić, jak pole małe.
<laughs> Dobre.
Brawo, to mi się podobało.
Dobre.
Niech Państwo się spytają kochanej córeczki, ile ma hektarów. Dlaczego nie ma tam kartofelków?
No trochę tej ziemi mam.
<laughs> Dziękuję.
Ale e, dopiero co pozbyliśmy się na niej drzewek owocowych, <laughs> więc... Więc, więc. E, no dobrze, niemniej kupiliśmy jeszcze cztery pomidory, w tym dwa czarne. Podobno smaczne. A pokaż, mamo, co zrobiłaś z czarnymi pomidorami.
Nasionka.
Wiesz co, muszę tak trochę, żeby tego bajzla naszego nie pokazać. I zobaczcie, podpisane od razu. Nie, tu nic nie zleście, one są już podsuszone. Wygląda to jak, nie powiem co.
Brzegowinki.
Nie, mam inne skojarzenie.
I to później się tnie na kawałeczki do doniczki.
Bardzo sensowne.
A, a pan pokazywał, że właśnie takie pomidory.
Taki pomidorek też można posadzić.
Wiesz, jak robił? Tak kroił w plasterki i te plasterki układał na ziemi i przysypywał ziemią.
No.
A u nas ten pomidor oczywiście pójdzie, normalnie go zjemy.
To jest...
Żeby nic się nie marnowało.
Ale ja poszukuję takich czarnych, jak smoła. Tylko nie mogę spotkać.
A są w ogóle takie czarne, czarne?
Są, są.
I
Nawet nasionka w sprzedaży są.
Już się uwaliłam. No dobra, kupiliśmy ziemniaki, pomidory, szczypiorek i co kupiliśmy? I borówkę. I tyle zakupów.
tak jak, jak ja widziałem tego czarnego, czarną paprykę, ale raz tylko spotkałem.
Dobra, zostawimy ich w spokoju, niech sobie gadają.
Ja, Stasiek, jak już kupisz samochód i będzie wiadomo.
Rodzice stwierdzili, że chcą w tym roku szkla, szklarnię, więc postaram się im ułatwić zakup, albo kupię im w ogóle cała, całą sama. Zobaczymy, nie wiem, nie mam pojęcia, jak bardzo kosztowna jest to inwestycja, no ale jeżeli chcą, to będą mieć. No dobra, moi drodzy, widzicie jak po zakupach trochę produktów takich bardziej regionalnych, trochę kasy wydanej. I co? I czekamy na poniedziałek, żeby wrócić do pracy, żeby... No. Też no, chciałam powiedzieć, żeby pożegnać się z wujem, no ale wolałabym tutaj o tym nie rozmawiać i żeby to akurat był taki komfort vlog i dla mnie. Kuba dzisiaj do pracy już nie idzie, wstaje pewnie koło godziny czternastej, piętnastej, bo był na noc w pracy, więc będziemy mogli wieczorem sobie posiedzieć i pooglądać coś. Oglądaliśmy tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Śmieszne. No, głupkowaty humor, ale fajny. Bardzo mi się podoba, bardzo dobrze wchodzi, mocno relaksuje i ja kilka razy w głos się zaśmiałam, więc to oznacza, że humor pode mnie. Planów dziś na dzisiaj nie mamy sprecyzowanych. Może gdzieś jakiś dalszy spacer z piesiurkiem. Wiem, co muszę zrobić. Zaraz wam pokażę kącik, który muszę sobie dzisiaj wysprzątać. Tamten. Mama naszła, jak zaczęłam kręcić. Muszę sobie posprzątać, bo y, czysto tam jest, bo to są półki, które były niedawno wycierane, ale zrobił mi się taki rozpierdziel tam, jakby bomba wybuchła.
Ale co?
No bo układać te rzeczy.
Ale tu tylko. A tu to co ty chcesz?
Wiesz co, ten...
Ja ci to już postawię tutaj i co, czego ty chcesz?
Wiesz co, ten swój likier byś zabrała, bo ja go na pewno nie chcę, ja w ogóle alkoholu... Mam szlaban na alkohol jakikolwiek na jakiś czas.
Eee, ze względu na kaloryczność, tak mówiąc wprost, nic zdrowotnego się nie tam nie dzieje, eee, ale postanowiłam.
Nieprawda, za dużo leżała na chodnikach.
Ktoś w to uwierzy kiedyś, zobaczysz, ktoś w to uwierzy. Nigdy nie leżałam na chodniku. Szłam na boso. To już tak. Jak miałam dwadzieścia sześć lat, bardzo mocno imprezowałam wtedy z, z okazji urodzin koleżanki, której zresztą bardzo dawno nie widziałam. I tylko dlatego szłam na boso, bo tata po mnie przyjechał, samochodem byłam i to była kwestia tego, że już mnie szpilki tak uwierały i tak było mi niewygodnie na tych obcasach, że mówię, dobra, zdejmuję i z samochodu do klatki przebiegłam bez butów. I to był, to jest koniec moich ekscesów alkoholowych, nigdy więcej żadnych nie miałam. Ja jestem bardzo grzeczne dziecko, nigdy problemów nie, rodzicom nie robiłam, ani za trzeźwa, ani za pijaka. No i tu mamy tak. Pierdzielnik jest. Za duże rzeczy trzeba zminimalizować. No to go, Orciu, go. No dobrze, pierwsza półka już zrobiona. Przechodzimy do drugiej. Tutaj też nie powinno być tragedii. Myślę, że te świąteczne klimaty możemy już posprzątać. To jest świeczka, która jest do wypalenia na dziś. To jest lalka do schowania, elf. A ja tyle tego szukałam, widzicie? Jak źle być bałaganiarzem. Szukałam szybkiego produktu do brwi, który będzie dobrze się nakładał i dobrze transferował na skórę, żeby nie robił mi takich plam, jak miałam teraz. No i co? Wiem, że to jest super działa i wiem, że to bardzo dobrze robi na moje brwi i ni cholery nigdzie nie było. A stało grzecznie. Z rzeczy do posprzątania to co? E, chrom, dwie filiżanki do espresso, kupione podczas wyjazdu z rodzicami. Świeczkę przestawimy sobie tutaj. Nie, świeczkę postawimy tu, a tu miałam ramkę ze zdjęciem gdzieś do postawienia. No, przed chwilą w ręku ją miałam. A. I dla jasności nie, nie jestem taka egoistka, że sama so, trzymam swoje zdjęcia. To jest zdjęcie, które Kuba przywiózł, e, przeprowadzając się i ono sobie tu jest. A tu mamy swoje wspólne. Mm, dobra. Stąd znika jeszcze witamina D. <clears throat> O. To jest Orcia w wieku lat szesnastu, osiemnastu.
I Kubuś w wieku ośmiu i Kubuś w wieku trzydziestu. Zawsze miał minę zbuja. Stąd też znika świeca do masażu. To jest zestaw, który kupiłam z masłem i z peelingiem do ciała. Bardzo fajnie. Szkatułka z moimi pierdółkami zostaje. E, tu trzeba prze-, przetrzeć. Widzę, co się dzieje. Idę po szmatę. No tutaj już poprzecierane. Najgorsza półka przede mną. Czemu tego jest tutaj aż tyle? Raz, że tu są perfumy, a dwa, że ostatnio kupiłam z Pink Pandy dwa mistery skupy i przyszło tego dużo. Zamiast od razu porozkładać, to rzuciłam w jednym miejscu i tak to wygląda, ale już porządkujemy. I zrobione, moi drodzy. No, może bez tego kwiatka. I bez tego kwiatka. Ale to zostawiłam, żeby wam pokazać. Mega fajna maseczka tak naprawdę na noc. Zaraz opowiem. Najpierw skończę o tym, co tutaj mamy na tapet wzięte. Pomyślałam, że jeszcze wymienię wazon do kwiatków, bo wydaje się, że ten jest trochę za duży i one nikną wielkości tego dziada. I tamten. W sensie te kwiaty przełożę tu. Niech cieszą oko przy komputerze. No, zdecydowanie lepiej. A to wylewam, myję i będzie posprzątane. Chyba muszę trochę listków tutaj poskubać. Za dużo. Wracając do tego produktu, moi drodzy, ja go e, nie, dostałam w Mistery Skupie. Jestem z niego mocno zadowolona. To jest taka maseczka, nie maseczka, maseczko produkt myjący, nie wiem jak to dokładnie określić. Na wilgotną i e, oczyszczoną skórę twarzy nakładamy ten produkt. On ma mikroziarenka, które peelingują nam cerę. Mm. Zostawiamy na piętnaście minut i później ciepłą wodą masującymi ruchami zmywamy. Pozostawia lekki filtr i poczucie takiego głębokiego nawilżenia z odrobiną olejowania. Dobrze mi się to sprawdza, fajnie działa. I mam wrażenie, że na noc ta skóra zostaje mocno odżywiona i rano jest w bardzo dobrej kondycji. Rano przemywam zwykłą pianką z wodą i, i lecimy dalej. A nie wiem, gdzie kupić ten produkt w innym miejscu. Wydaje mi się, że cena w Pink Pandzie, nie Pink Pandzie, tylko... Nie no, chyba to się Pink Panda nazywa. Sprawdzę i dam wam tutaj znać na ekranie. Jest troszkę zawyżona, bo tu jakieś kuriozalne koszta wychodzą i czy to jest warte tej kasy, jeżeli faktycznie to jest cena rynkowa produktu? Raczej nie, ale jako niespodzianka w paczce spoko.
Moi drodzy, czas zakończyć tego vloga. Jedna ważna rzecz, o, o której chciałam powiedzieć, powinnam powiedzieć na samym początku, ale nie powiedziałam. Jak co roku wydawnictwo S Q N wypuściło charytatywnego e-booka z antologią opowiadań, tym razem influencerów oraz autorów, a cały dochód z zakupów e-booka zostanie przeznaczony na cele Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Linka umieszczam Wam w opisie filmu. Jeżeli macie ochotę wesprzeć e, WOŚP w ten sposób, zachęcam i zapewniam, że opowiadania są świetne. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień i do usłyszenia, do zobaczenia na moim kanale następnym razem. Cześć!